Puls Trójki.
Davos dwa tysiące dwudziesty szósty to była taka mieszanka optymizmu gospodarczego, wielkiego powrotu Donalda Trumpa, oczywiście z bardzo kontrowersyjnymi pomysłami oraz różne napięcia transatlantyckie. Był to również czas i zdaje się, że taki test dla prezydenta Karola Nawrockiego, który spotkał się i zarówno z prezydentem Donaldem Trumpem, jak i miał szereg innych spotkań. I my dzisiaj porozmawiamy o tym, co będzie takim największym wyzwaniem w tej polityce zagranicznej, bo tych wyzwań się nam trochę nazbierało w tym tygodniu, między innymi jeżeli chodzi o Radę Pokoju Donalda Trumpa. Jak polityka zagraniczna będzie się kształtowała w najbliższym czasie? Porozmawiam o tym z moimi gośćmi. Profesor Ewa Marciniak, Uniwersytet Warszawski, Instytut Nauk Politycznych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Andrzej Łomanowski, Rzeczpospolita, Dział Zagraniczny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może zacznijmy od Rady Pokoju, która była bardzo szeroko komentowana. Ka- prezydent Karol Nawrocki wziął udział w ceremonii inauguracji, nie złożył podpisu. Tym samym jedną nogą był, ale drugą nogą nie był. Jak państwo oceniacie jego decyzję? Premier Donald Tusk publicznie też pochwalił tutaj decyzję pana prezydenta. Pani profesor.
Myślę, że ta decyzja była w jakimś stopniu uzgodniona z premierem Donaldem Tuskiem, a nawet można powiedzieć, że była wynikiem strategicznego myślenia obu polityków. Świadomie używam strategicznego, a nie jedynie taktycznego, dlatego że w świetle ich dotychczasowych relacji i takich nieoczywistych decyzji przed ogłoszeniem no, tej, tej inicjatywy, to takie jednolite stanowisko, że będzie, ale prezydent, ale nie podpisze, no wydaje się stanowiskiem optymalnym teraz, dlatego że już wszyscy wiemy i szeroko o tym była mowa, że jeżeli ma być to organizacja międzynarodowa, to ona powinna mieć własny statut, własne regulacje, które określają nie tylko jej wewnętrzną strukturę, zadania, cele, siedzibę, władzę, sposób wyboru władz i tak dalej, i tak dalej, ale również relacje z podobnymi organizacjami, jak choćby Organizacja Narodów Zjednoczonych, którą można krytykować oczywiście, ale w tym momencie ta krytyka tutaj wydaje mi się, że nie ma większego znaczenia. Więc jeśli popatrzeć na to, co było, jak się układały relacje obu pałaców, to wydaje się, że decyzja dotycząca właśnie naszego uczestnictwa w Radzie Pokoju jest wyrazem sensownej, racjonalnej współpracy obu ośrodków władzy.
I trochę chyba daje nadzieję, że ta zgoda może zaistnieć między dwoma pałacami.
To zobaczymy, jak to się mówi.
Dokładnie. Donald Trump też publicznie zauważył Karola Nawrockiego, prezydenta, nazwał go fantastycznym człowiekiem. Powiedział też, że jestem z niego dumny. Podkreślił, że Polska chce dołączyć do Rady Pokoju. Czy to był taki realny sygnał specjalnych relacji polsko-amerykańskich, a może jakaś taka kurtuazja prezydenta?
Nie, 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 ja bym tu nie liczył na żadne relacje amerykańsko-polskie, specjalne, niespecjalne.
A jak odczytać te słowa?
Donald Trump szuka sojuszników na terenie Europy, Unii Europejskiej, Europy. Pokłócił się ze swoimi dotychczasowymi, głównie Wielką Brytanią, która była zawsze takim stabilnym, niezatapialnym amerykańskim lotniskowcem u wybrzeży europejskich. No i teraz szuka, szuka sojuszników. Oczywi- jakby oczywistym jego, jego partnerem jest Viktor Orban, tylko z tym Orbanem tak, no oczywiście premier Orban się zgodził, tylko że o, jego wartość z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych jest taka niewielka, bo tak jakby to powiedzieć w języku dotychczasowym naszych polityków, bo pani profesor powiedziała o strategicznych wi- wizjach, to aż, aż mnie dźgnęło.
Który od razu się zgodził, żeby być w tej Radzie.
To, to, polscy politycy i strategiczne wizje to u nich to są do piątku, bo dalej jest weekend. <laughs> Tak mi się zawsze wydawało, no ale dobrze.
Chcielibyśmy wierzyć, żeby były takie długofalowe wizje.
No tak, ja też bym bardzo chciał wierzyć, że w trzy, po trzydziestu latach niepodległości wreszcie, wreszcie klasa polityczna zaczyna myśleć. No ale jakby mówiąc w języku polskich polityków z punktu widzenia Trumpa, co ten Orban jest w stanie załatwić w Unii Europejskiej? Nic, bo jest skłócony ze wszystkimi. I jest wy, wyautowany i jakby to powiedzieć otorbiony na terenie Unii Europejskiej ze względu na swoją dotychczasową postawę. Niezależnie od tego, z czego ona tam wynikała, no ale sposób jej realizacji był obrzydliwy. No, zupełnie inaczej jest z władzami polskimi. Tam oczywiście Amerykanie, no może nie Trump akurat, bo to nie jest jego poziom, ale politycy amerykańscy szczebel niżej, Departament Stanu i tak dalej, doskonale wiedzą, że są tutaj u nas, jest tutaj... O Jezu, kiedyś Aleksander Kwaśniewski, będąc prezydentem, mówił o szorstkiej męskiej przyjaźni. No to <laughs> mamy coś takiego obecnie w Polsce, która wylewa się w internecie bez przerwy i oni doskonale sobie z tego zdają sprawę, że prezydent Nawrocki, no tak formalnie rzecz biorąc, to on niewiele może. Bo nawet jakby się podpisał pod, w tej Radzie Pokoju, to i tak zostałoby to natychmiast zanegowane przez, przez rząd. No akurat to byłoby nam bardzo, ale to bardzo nie na rękę, niepotrzebne i w ogóle tego rodzaju awantura byłaby.
Samo zaproszenie było problemem chyba.
To znaczy,
Nie wiadomo było, jak postąpić, jak my w sumie przez cały tydzień o tym rozmawialiśmy.
ja nie wiem, kto, kto był bardziej zaskoczony, czy, czy prezydent Nawrocki, czy premier Donald Tusk, bo i w obu wypadkach, jak sądzę, było to zaskoczenie nieprzyjemne, ponieważ to jest taka, taki rodzaj łaski, której nie można przyjąć. Bo jeżeli my ją przyjmiemy i znajdziemy się w tym gronie proamerykańskich państw, protrumpowych, przepraszam, protrumpowskich, a nie proamerykańskich, to skonfliktujemy się ze wszystkimi swoimi sojusznikami w Europie. No tylko tego nieszczęścia nam jeszcze brakowało w obliczu agresywnej Rosji. No.
Mhm. A to był taki...
Bo tutaj jeszcze, przepraszam, trzeba dodać, że w mojej ocenie prezydent Trump nie rozumie polskiego systemu politycznego i jemu się wydaje, że prezydent w Polsce ma taki sam zakres kompetencji i taką pozycję ustrojową jak w Stanach.
Pa, pani profesor?
Ale na szczęście, tu zgadzam się z panem redaktorem, że administracja y, amerykańska różnego szczebla, która zresztą ma bieżący kontakt z polskimi politykami, te reguły rozumie. I tutaj rzeczywiście z tą szorstką relacją, bo tu do, do przyjaźni pewnie daleko, yy, mamy do czynienia i wydaje mi się, że ona w tym momencie, na ten czas jest swoistą kalkulacją obu polityków. Natomiast ja użyłam strategiczne dla, w obliczu sytuacji geopolitycznej, głównie yy, jednak wciąż nierozstrzygniętej sytuacji w Ukrainie i właściwie nie wiem, czy ktoś się pokusi, żeby sformułować jakieś perspektywy. I jeszcze jest jeden problem, to wychwalanie pana, naszego prezydenta przez Trumpa. To wydaje mi się, że to jest taka wątpliwa przysługa, chociaż były brawa na sali, bo przypomniał prezydent Trump, że stawiał na Karola Nawrockiego i że jest dumny z tego, że, że wygrał wybory, ale tu rzeczywiście pojawia się pewien taki dyskomfort polityczny. W psychologii społecznej nazywa się to dylemat Lizusa, czyli z jednej strony prezydent Polski chciałby mieć dobre relacje z prezydentem Trumpem, ale zaś z drugiej <laughs> strony no, pojawia się ta jakby nadmierna ufność w działanie korzystne dla Polski, działanie Trumpa korzystne dla Polski i takie przekonanie, że przyniesie więcej dobra niż problemów.
Tutaj pani profesor wspomniała o tym, że prezydent Donald Trump może niekoniecznie rozumie nasz układ parlamentarny. On wiele chyba, chyba takich kwestii nie do końca zrozumiał, bo chciałam się tutaj odnieść do wczorajszego wywiadu dla Fox News, gdzie Donald Trump tak powiedział o NATO.
Nigdy nas nie potrzebowali, nigdy naprawdę o nic ich nie prosiliśmy. Mówią, że wysłali wojska do Afganistanu, czytam i owszem, ale trzymali się trochę z tyłu, trochę z dala od linii frontu. Ale przecież my, nasze wojska NATO, my wysłaliśmy do Afganistanu. Nasze, nasi polscy żołnierze również byli w Afganistanie. Oni tam zginęli, ponad czterdziestu żołnierzy zginęło. Jak odczytywać słowa Donalda Trumpa? Czy to jest świadome wprowadzanie w błąd? To jest świadoma dezinformacja? Czy to wynika z jakiejś niewiedzy?
To z dwu, nie, to znaczy ja myślę, że to są dwie, dwie rzeczy.
Panie Andrzeju?
<clears throat> Po pierwsze, Trump wraca z Europy jako przegrany. Przyjechał tutaj, krzycząc, że on tu Grenlandię bierze tam, co i, i nagle zderzył się z murem. Euro, wystarczyło, że Unia zawiesiła podpisanie traktatu o, o handlowego z U S A i on się w tym momencie zorientował, że przy takiej sytuacji ekonomicznej, jaka jest u niego w kraju, to naprawdę będzie bardzo nieprzyjemne, kiedy pokłóci się z, z najważniejszym partnerem handlowym. Tam chyba w niektórych, niektórych fragmentach nawet ważniejszym od Chin. No i cała ta jego, te jego okrzyki zderzyły się nagle z murem, którego się on nie spodziewał. Zresztą nikt się tego nie spodziewał, bo Unia Europejska to wszyscy dużo rzeczy potrafi powiedzieć. Nikt ci tyle nie obieca, co Unia, tylko nigdy nic z tego nie robi. I to jest, a z drugiej strony jest to taki jego styl negocjacyjny, że on pokrzyczy, nastraszy, jakiś rodzaj kompromisu wymusi, po czym wracając będzie opowiadał, ale im dałem, o, patrzcie tylko, wygrałem. To jest też na użytek wewnętrzny. Ale z drugiej strony jest ta taka sprawa, że on żyje trochę w takiej bańce tego całego ruchu MAGA, tych swoich zwolenników, jak również dworu, bo trudno to nazwać urzędem prezydenckim, to już raczej jest dwór, bo na, na, po, po świecie jeździ zięć prezydenta i, i rozmawia z wielkimi na tym świecie, tylko dlatego, że jest zięciem prezydenta. No Jared Kushner nie ma żadnego oficjalnego stanowiska. Tak, puka do drzwi i mówi zięć prezydenta. To, I w tej bańce, na skrajnym przykładem tego jest niejaki Tucker Carlson, to tam różnego rodzaju mity funkcjonują. Jednym z nich było to, że Europa żyje na, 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 na rachunek Stanów Zjednoczonych. Do pewnego stopnia była to prawda, bo te największe państwa Unii Europejskie przez dwadzieścia lat jechały na gapy w, w pociągu pod nazwą Bezpieczeństwo, bo to był parasol amerykański, oni pieniędzy nie wydawali i tak sobie tak się bujali. Jeszcze w mniejszym stopniu Wielka Brytania i Francja, bo ona musiała utrzymać swoje arsenały nuklearne. No ale Niemcy to jest po prostu przypadek czysty tej, tej jazdy na gapę. I to, ta, to przekonanie, bo to się zaczęło jeszcze od awantury W sprawie farmaceutyków w Stanach Zjednoczonych, gdzie on mówił, że my tu wydajemy pieniądze, a tam to Europa na tym zarabia i tym podobne historie. Trudno bo starszemu człowiekowi wytłumaczyć, no bo on się upiera, że jest inaczej, że to nie jest tak. A w każdym razie, czy cokolwiek by spowodowało tę jego wypowiedź, była ona chamska i obraźliwa. No i y, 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 widziałem, co na to odpowiedział generał Roman Polko. No akurat jemu pomówić, ktokolwiek by jemu miał powiedzieć, że trzymał się gdzieś na zapleczu głębokim w wojnie w Iraku czy w Afganistanie, no to po prostu bezczelność i chamstwo. Nawet jeżeli ten ktoś jest prezydentem U S A.
I to to chyba też sprawia, że każda wypowiedź Donalda Trumpa jest pewnego rodzaju problemem w tych relacjach polsko-amerykańskich, które my mamy. Bo z jednej strony ma się wrażenie, że prezydent Karol Nawrocki chciałby utrzymywać dobre relacje. Premier Donald Tusk pewnie też by chciał, ale nie ma takich możliwości z racji tych mniejszych sympatii osobistych. No to jak tutaj balansować w tej też polityce krajowej, ale i zagranicznej z prezydentem, który jest, tak jak usłyszeliśmy, jaki jest.
Trudne zadanie dla polskich polityków, ale od dziesięcioleci polskie bezpieczeństwo jednak funkcjonuje <clears throat> na tych dwóch filarach, czyli sojuszu transatlantyckiego. Przynajmniej teoretycznie na szczęście nie było okazji, żeby tu na naszym terytorium sprawdzać te możliwości i, i wiarygodność tego sojuszu. Natomiast
O, właśnie sprawdzaliśmy przy okazji ataku rosyjskich dronów, kiedy nagle u nas pojawiły się samoloty mhm. holenderskie F trzydzieści pięć i to był, i nagle ta para dwóch samolotów, które przeleciały przez pół Europy, stała się gigantycznym problemem Władimira Putina. Bo on był przekonany, że Europa jest taka ślamazarna, rozlazła, tu nagle okazało się, że potrafi przyłoić i to bardzo mocno.
o tak, ten jeden przypadek, tak, tak, to, to, to
To jeden, jeden jedyny, tak, który zresztą potwierdza tezę.
tę regułę. W każdym razie to jest na pewno umiejętność, tutaj będzie chodziło o to, o czym też mówi się od dawna, że za te relacje z Amerykanami czy z Trumpem odpowiada prezydent Nawrocki, a z Unią Europejską, tą odbudowującą swój arsenał militarny, premier Donald Tusk. I gdyby między nimi kooperacja była właśnie sensowna, racjonalna,
A ten ślad, który teraz był z Radą Pokoju, może być takim pierwszym krokiem, żeby rzeczywiście tak budować politykę zagraniczną?
ja myślę, no Mogłoby tak być, ale ja uważam, że Rada Pokoju to jest póki co kwestia teoretyczna, a nie, a nie praktyczna.
Jest szansa? I że to był wyjątek.
Tak.
<laughs> Że to był wyjątek, który się pojawił.
Znaczy w ogóle dziwne, dziwne ciało, bo ile, o ile się zorientowałem, członkami Rady Pokoju są nie tylko <laughs> prezydenci państwa, ale i zięć prezydenta U S A.
Tak, rzeczywiście ten klucz był bardzo, bardzo specyficzny w
To ma taki...
Na pewno miliard dolarów ma w kieszeni.
wyborze. <laughs> To, to być może to było.
Może zapłacę. No Witkoff też, bo on tam chyba też jest członkiem tej Rady Pokoju, nie?
Więc, więc tak, może to był ten klucz, kwestia finansowa najważniejsza.
Tylko tu, tu jest taki problem, że nasze bezpieczeństwo zależy po pierwsze, znaczy głównym, przy, najważniejszym czynnikiem naszego bezpieczeństwa są Stany Zjednoczone.
Mhm. I już, już ostatnie słowo. I o tym powinniśmy pamiętać.
I nie...
Myślę, że jeszcze nieraz będziemy do tego powracać w wątku. Bardzo dziękuję Państwu. Profesor Ewa Marciniak, Uniwersytet Warszawski, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I pan Andrzej Łomanowski, Rzeczpospolita, Dział Zagraniczny, również dziękuję.
Dziękuję.
Monika Suszek, dziękuję i do usłyszenia.